Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Syberię. No i co my tu mamy? Doskonale wiecie, widzieliście ostatnie odcinki, jeżeli nie, to oczywiście serdecznie zachęcam, no bo takie oglądanie co któryś tam, co drugi, co trzeci, co czwarty odcinek nie da takiego efektu, ale takie króciutkie przypomnienie, no to już jesteśmy po wykładzie, poruszyliśmy już, przemieściliśmy nasz pociąg, no i już wystarczy go nakręcić i ruszyć w dalszą drogę. To po prostu lecimy, lecimy go nakręcać. Jest i aparatura do nakręcania. Już parę odcinków temu mówiłem, że ewidentnie Hans musiał to zrobić specjalnie. On taka mądra głowa, tutaj wszystko tak wyliczył, takie rzeczy tu porobił. I tak źle wymierzył, że akurat musieliśmy ten kawałek podjechać. Aż się nie chce wierzyć. Jedziemy. Ten mechanizm już znamy, to już jest nasze drugie nakręcanie tego pociągu. Pewno nie ostatnie. Ach, chciałem zwinąć, a sam się zwinął. O, ktoś dzwoni.
Halo?
Gdzie jesteś?
Dan.
Cześć. Dan? Jestem w Barokstadt.
Barachło? Czy to jakieś miasteczko? Mam nadzieję, że facet, którego szukasz, mieszka tutaj. Wrócisz niedługo?
Z tego co wnoszę, to olbrzymi uniwersytet z niezwykłą ptaszarnią na stacji kolejowej. Gdybyś tylko mógł ją zobaczyć. Jest pełna drzew i ptaków. Jest tu tak niesamowicie.
Brzmi jak miejsce warte do zwiedzania, więc wracasz wkrótce?
Nie sądzę. Pociąg, którym podróżuję, ma pewne problemy mechaniczne. Zostaliśmy zmuszeni do zatrzymania się tutaj.
My? Myślałem, że jesteś sama. Kto jest z tobą?
Oskar, inżynier pociągu.
Zazdrosny.
Więc teraz kręcisz z mechanikami, co?
Dan, nie bądź głupi, proszę. Oskar to automat stworzony przez pana Voralberga, człowieka, którego szukam. To nie jakiś stary robot. To wyrafinowany typ lokaja, jeśli wiesz, o co mi chodzi. Ma też małą obsesję.
Kate, nie wiem, czym oni cię karmią w tej Europie, ale czy nie sądzisz, że czas wrócić do domu?
Ale nie wypełniłam jeszcze mojej misji.
Do diabła z twoją misją! Po pierwsze, nie rozumiem, dlaczego ją przyjęłaś. Gdybyś tylko nie schodziła na manowce, to nie mielibyśmy tego całego zamieszania.
My? Jeśli jest jakieś zamieszanie, to ja w nim uczestniczę. Gdy staram się opanować całą sytuację z tymi dziwnymi miasteczkami, ty, kochanie, siedzisz sobie na tyłku w domu. O ile pamiętam, to nie miałeś nic przeciwko temu, bym wyjechała.
Kate, ale to miały być tylko 2 dni. Proszę, postaw się na moim miejscu.
Na twoim miejscu? Nie tylko muszę dopasować się do twojego grafiku, ale i postawić się na twoim miejscu. Skoro już o tym mówimy, to czy jest jeszcze, szanowny panie, miejsce, w którym chciałby mnie pan postawić?
Słuchaj, nie będę teraz o tym rozmawiać. Odzwoń do mnie, gdy się uspokoisz.
Byłam w jak najlepszym spokoju, zanim do mnie zadzwoniłeś. Chciałam usłyszeć kilka słów otuchy, a nie pogardy. Czy proszę o zbyt wiele?
Potrafisz być samolubna.
Trzeba jednego, by poznał drugiego, kochanie.
Ostra, ostra tutaj rozmowa z naszym partnerem Danem, tak? No tutaj kłótnie, no ten jest zły, pojechała, nie wraca, ta też zła, bo tu ma tyle na głowie, tak, a ten tylko wyrzuty. No to jedźmy dalej, jedźmy dalej, idziemy do naszego przemiłego Oskara i ruszajmy w drogę. Co by Dan nie był zły, tak, bo im szybciej ruszymy, tym szybciej przecież wrócimy do Nowego Jorku, do naszego normalnego życia, chociaż na pewno o wiele bardziej nudnego niż takie, jakie teraz prowadzimy.
Wszystko w porządku?
Tak, Kate Walker. Czekam na wyruszenie w dalszą podróż.
No, jedziemy.
Gotowe, Oskarze. Możemy jechać.
Muszę ci przypomnieć o jednym z przepisów obowiązujących w podróży, Kate Walker. Wszystkie przedmioty wykazane w spisie pociągu muszą przed odjazdem znajdować się na swoim miejscu.
Nie rozumiem.
Czegoś brakuje, Kate Walker.
O Boże! Lalka mamuta!
Proszę, odłóż ją z powrotem na miejsce, Kate Walker.
Ona chyba w sumie tak by zareagowała, gdybyśmy byli przed wykładem, tak?
Wychodzę, Oskarze, do zobaczenia.
Nie wiem, co ona
Tak, Kate.
tak panicznie <laughs> zareagowała. Przecież mamy tą figurkę mamuta, nie zostawiliśmy ją tam. Jest też forma takiego mechanizmu gry, żebyśmy czasem tej lalki faktycznie nie zostawili, tak? Dobra, już teraz wszystko jest ok, ale faktycznie o tym zapomniałem, że ta lalka musi tam zostać odłożona.
Wszystko w porządku?
Tak, Kate Walker. Czekam na wyruszenie w dalszą podróż.
Jedziemy, jedziemy bez zbędnego gadania.
Oskarze, jeśli powiesz mi, że jeszcze czegoś brakuje, to...
Wszystko gotowe. Zajmij miejsce, Kate Walker. Odjeżdżamy.
Ja? Okej.
Pytanie, gdzie teraz się zatrzymamy? Tak na oko przejechaliśmy jakieś 30 metrów. Ty, Oskar, co jest? Bilet będziemy kupować, nie? Bo taka budka jak biletowa. No ale w sumie już mamy na pociąg, no to po co znowu będziemy kupować, no? Dobra, okej, coś jest, zobaczymy.
Ciekawe, jak to działa.
To już wiemy, tak? No tutaj z lokomotywy się wysuwa taki klucz i powinien otworzyć tą śluzę. Każe, czyżbyś tam był?
Co tam robisz, Oskarze?
Nadrzędną sprawą jest postępowanie zgodnie z zasadami ustalonymi przez kolej i odprawę celną, Kate Walker.
Oskarze, czy nie sądzisz, że moglibyśmy raz na zawsze zaniechać przejmowania się tymi żałosnymi szczególikami?
Potrzebujemy wizę wyjazdową, by móc przedostać się za mur, Kate Walker.
I z pewnością nie wiesz, gdzie mogłabym taką dostać, prawda?
Przedstawiciele władz, by móc wydawać wizy, zazwyczaj stacjonują na usytuowanym strategicznie posterunku.
No też nie możemy o tym rozmawiać.
Czy zdajesz sobie sprawę, mój drogi, że jako prawnik, któremu powierzono ważną sprawę spadkową, mogłabym pozwać cię za utrudnienie pracy wymiaru sprawiedliwości?
Kate Walker, i tak potrzebna jest nam wiza.
Ach!
Przelecimy sobie wszystko.
Nie spodziewam się, że pomożesz mi w uzyskaniu wizy, prawda?
Twoje niespodziewanie się jest zgodne z prawdą, Kate Walker.
Zdajesz sobie chyba sprawę, Oskarze, że powstrzymując mnie przed wyruszeniem w dalszą podróż, pozbawiasz również siebie szansy spotkania z własnym twórcą, Hansem Voralbergiem.
Wiza wyjazdowa jest wymagana przez przepisy, Kate Walker.
Mój Boże, zaraz oszaleję.
To nie jest wymagane, Kate Walker. Niezbędna jest tylko wiza wyjazdowa.
Oto i biurokrata w najwyższej postaci.
Oskarze, ten automat, który prowadzi pociąg, wkrótce bardzo się zniecierpliwi, gdyż jego obsesją jest punktualność.
Tak, Kate Walker.
To dziwne, ponieważ czasami, gdy zapomni o tych wszystkich przepisach, potrafi być uroczy i troskliwy.
Powstrzymaj się proszę od przypisywania mi ludzkich emocji, Kate Walker.
No dobra, misja.
Oskarze, czy nie sądzisz, że i tak straciliśmy już dużo czasu?
Nie dołożyłaś starań, by odpowiednio szybko znaleźć mechanizm nakręcający pociąg, Kate Walker.
Ale tupet! A ty <laughs> odmówiłeś pomocy, pomocy, która była tak ważna dla mnie.
Zgadzam się, Kate Walker.
Gdybyś nie miał takiej obsesji na punkcie przepisów, nie mielibyśmy tylu problemów.
Nie jestem o tym przekonany, Kate Walker.
Oskarze, proszę, wejdźmy do pociągu i ruszajmy, dobrze?
Tak, Kate Walker, poproszę o wizę.
Niemożliwy, niemożliwy jest ten Oskar.
Dobrze, do zobaczenia, Oskarze.
Tak, Kate Walker.
O, gdzieś tu, o, coś tu jest, no idziemy. A tu, o, może wejdziemy do Oskara, jak mu tam.
Bez sensu.
A się cwaniak zamknął. Pewno wymagają do tego przepisy, nie? Pewno tak. Dobra, idziemy. Może tutaj są te władze, które wydają wizy. Kolejny telefon. Chyba przyjaciółka pewno teraz.
Halo?
Kate, to ty? Co się dzieje?
W końcu udało mi się nakręcić pociąg i mam nadzieję, że dojadę nim do Hansa Vorarlberga. Musiałam załatwić kilka spraw z parką dziwacznych żeglarzy, którzy zdarliby ze mnie wszystko. Teraz jestem uwięziona za olbrzymim murem, takim jak Wielki Mur Chiński. Powinnaś go zobaczyć, jest ogromny.
Nie mówię o tym, chcę wiedzieć, co się dzieje z Danem.
To znaczy?
Wpadłam wczoraj na niego u Megi i powiedział, że się pokłóciliście.
To lekka przesada. Trochę się posprzeczaliśmy podczas wczorajszej rozmowy, to tyle. Nie ma co się załamywać.
Nie mówię, żeby odstawiać sceny melodramatyczne, ale on nie wyglądał zbyt dobrze. Był trochę przybity.
Dan przybity?
Tak, po tym jak dostał młotkiem po głowie, to stracił równowagę i się załamał.
Nie zauważyłam. Może trochę przesadziłam, ale on wyobraża sobie, że jestem taka grzeczniutka, że czasami nie mogę tego wytrzymać. O to chodzi. To zaprząta tylko głowę, a ja chciałam po prostu trochę współczucia.
Pewnie, masz moje, więc co tam słychać?
Jak już mówiłam, poruszam się do przodu, ale wolno. Ten facet Hans Vorarlberg staje się z każdym dniem coraz bardziej fascynujący.
Dobrze, nie wydajesz się nudzić. Nie to co u nas w biurze, Inna nuda. Bez ciebie nie jest wesoło. Kiedy wracasz?
Mam nadzieję, że niedługo. Słuchaj, muszę kończyć. Do zobaczenia.
Zadzwoń wkrótce i nie bądź taka ostra dla Dana, co?
Spróbuję.
Oni tak na zmianę dzwonią, nie? Pracodawca, mama, Dan, no i Oliwia? Tak dobrze mówię? Aż sprawdzę. A w sumie ciekawe, czy możemy zadzwonić do Dana i go uspokoić. Czy tylko oni dzwonią do nas? Czyli raczej oni do nas.
Bez sensu.
No dobra, no to w takim razie musimy iść tutaj. Ale ładnie ten pociąg nasz wygląda.
Spójrz, zbite okulary. Jeśli należą do kapitana, to z pewnością nosząc takie szkła ma kłopoty ze wzrokiem.
No dobra. Ale na razie nawet nie znamy tego kapitana. Chodźmy z nim porozmawiajmy najpierw może. Zakładam, że to jest pan kapitan.
Dzień dobry panu.
Kapitan Malatesta, głównodowodzący przejściem granicznym w mieście Barrockstadt, do usług, madam.
Przedstawmy się.
Nazywam się Kate Walker. Zostałam zobowiązana przez moją firmę do odnalezienia człowieka żyjącego na Syberii.
Ostro.
Cóż za szczególna misja. Podejmować tak duże ryzyko dla tak miernego celu.
W mojej opinii, kapitanie, cel militarny, przed którym pan tak uporczywie strzeże tej bezsensownej ściany, uważam również za mierny.
Ostro.
Powinienem poczuć się urażony, panienko. Ale wybaczam pani, jest pani młoda i nieświadoma prawdziwych niebezpieczeństw czyhających na nas.
Czy nie uważa pan, że zmiana nastroju pomiędzy ptaszarnią a tym murem jest znaczna?
Od dawna nie mogę pozwolić sobie na wolny osąd, panienko. Moje obowiązki zabraniają mi opuszczania tej strażnicy.
Nie wie pan, gdzie jest osoba, która odpowiada za bramę?
Nie ma osoby, która odpowiada za bramę. Proszę mi wierzyć, jestem jedynym strażnikiem tej bramy od 1968.
Hans ją musiał stworzyć, nie?
Tego roku przejąłem służbę po moim ojcu, zmarłym pułkowniku Malatesta. Moim ojcu.
W takim razie niech mi pan powie, jak działa ten mechanizm. Wygląda na skomplikowany.
Ależ nie, to dziecinada dla kogoś, kto spędzi chwilkę nad opracowaniem jego prostej logiki działania. Z wyglądu pani lokomotywy wnoszę, że nie powinien przysparzać żadnych kłopotów.
Dlaczego tak pan mówi?
Kiedy spojrzałem na pani lokomotywę, od razu powiedziałem wielkie nieba, tylko Hans Vorarlberg mógł zaprojektować taką maszynę. Wiem, o czym mówię. To on opracował mechanizm w bramie. To był ostatni projekt, jaki zrealizował w Barrockstadt.
Więc zna pan Hansa Vorarlberga?
Nie, to znaczy nie osobiście. Byłem zaledwie dzieckiem, gdy przebywał w Barrockstadt. Mój ojciec dużo o nim mówił, więc znałem jego wynalazki. Pozostawił po sobie wiele rzeczy.
Wiem.
Zauważyłem, że wiek nie pozostawił ani śladu na tym fantastycznym... Co u niego?
Nie wiem, tak naprawdę to go nawet nie znam. Szukam go, sprawa spadkowa. Mam nadzieję, że ten pociąg zaprowadzi mnie do niego.
Dlaczego nie? Jego wynalazki są pełne niespodzianek.
Potrzebuję wizy, by przejechać przez mur i ruszyć w dalszą podróż na wschód. Powiedziano mi, że jest pan jedyną osobą, która może wydać taką wizę.
To prawda. To należy do moich obowiązków. Jednak teraz nie wystawiam wiz, gdyż nikt nie ma prawa przekroczyć muru.
A dlaczego nie?
Co znowu?
Jest tam zbyt niebezpiecznie, zwłaszcza dla pani podróżującej bez eskorty.
Niebezpiecznie? Co pan dokładnie ma na myśli, kapitanie?
Wrogów, młoda damo, wrogów! Obserwuję ich przez teleskop już od kilkunastu lat. Stacjonuje tam jeden jeździec. To zwiadowca wrogiej armii szykującej na nas inwazję. Szpieguje nas, więc muszę być wyjątkowo czujny. On wie, że tu jestem, rozumie pani? Tak długo jak mam go na oku, nie odważy się na żaden ruch.
Jest pan pewien?
Proszę, niech pani sama spojrzy.
Proszę się nie gniewać, jeśli pana opuszczę, kapitanie.
Proszę, madam, z całym szacunkiem.
Dobra, spojrzymy, zobaczymy, jaki to wrogi jeźdźca na mamucie stoi. Coś bardzo zamazanego, chociaż to i tak wygląda jakby jakaś jaszczurka.
Dziwne, nie widzę żadnego jeźdźca kozackiego, tylko martwe drzewo pośrodku pustej łąki.
O!
Biedny kapitan naprawdę słabo widzi.
Tutaj wyostrzyliśmy. No to o. No tak to jeszcze może. No dobra, jest wyostrzone. Pokażemy mu wyostrzoną tutaj tą wizję.
Dzień dobry panu.
Chociaż dziwne, że sam sobie nie wyostrzył. No przecież jego teleskop, tak? Tak po prostu patrzę na to zamazane.
Kapitan Malatesta, głównodowodzący przejściem.
Dobra, to już wiemy. Misja.
Potrzebuję wizy, by przejechać przez mur i ruszyć w dalszą podróż na wschód.
To prawda. To należy do moich obowiązków. Jednak
To też już wiemy.
A dlaczego nie?
jest tam
Kapitanie, zapewniam pana, że pański wrogi jeździec to w rzeczywistości jest martwe drzewo.
Drzewo? Ależ to niedorzeczne. Od razu widzę, że nigdy w życiu nie widziała pani kozackiego jeźdźca.
Od jak dawna ten kozak szpieguje pod tym murem?
Też prawda.
Od dawna, tak, od bardzo dawna. Ale mogą zaatakować w każdej chwili. Nie możemy nic przewidzieć.
I przez cały czas był w tej samej pozycji?
Kozacy to żołnierze, panienko. Są w stanie wiele wytrzymać w warunkach.
No ale bez jaj.
Proszę się nie
Proszę.
No i właśnie tu napotykam taki pewien problem, tak, no bo co... On nie chce spojrzeć przez to, no ale mamy tu jeszcze jeden patent. Tak, bo tu mamy kieliszki,
Spójrz!
które coś nam mogą podpowiadać. No i mamy ten proszek Yanga Cola, który wyostrza wzrok. Więc może by tak dosypać ten Yanga Cola, to wspaniałe wino z Sauvignon.
Generale?
Generale? Kapitan jest przecież, nie generał.
Kapitanie, panienko.
Ale ma pan wielkiego oficera?
Pochlebia mi pani. Niestety obawiam się, że administracja wojskowa zawsze zapomina o nas, żołnierzach z frontu.
Nie ma sprawiedliwości. Współczuję panu, kapitanie. Zapomnijmy jednak na moment o smutkach i napijmy się razem w imię przyjaźni.
Z przyjemnością, panienko, ale moje surowe przepisy zabraniają mi tego.
No chłopca.
Mały kieliszeczek wina jeszcze nigdy nikomu nie zaszkodził i nikt nie musi o tym wiedzieć.
Wino? Stawia mnie pani w niezręcznej sytuacji.
Proszę sobie nie odmawiać, kapitanie. Tylko mały kieliszek. Zapewniam pana, że jest wyśmienite.
No, może kropelkę.
Oto pański kieliszek. Za pana zdrowie, kapitanie.
I za pani, panienko.
Ale luchnął sobie. Aż je zakrztusił. To nie jest wódka, chłopie.
Od dawna nie piłem wina w tak miłym towarzystwie. Przyznaję, jest wyśmienite.
Nieprawdaż? Pomyślałby pan, że pochodzi z Barrockstadt. Jest zrobione z winorośli Sauvignon rosnącej w lesie Amerzone, która zachowała się tu w ogrodzie przy stacji.
No, no, no. Władze uniwersytetu trzymały to w tajemnicy.
Sprzedała ich.
Wie pan, kapitanie, że muszę jechać dalej na wschód.
Proszę nawet o tym nie myśleć. Jak już mówiłem, tam jest nad wyraz niebezpiecznie. Wrogowie nas szpiegują.
Może ten jeździec kozacki nie jest tym, za kogo pan go bierze? Może to po prostu uschłe drzewo mające dziwny kształt? Proszę spojrzeć jeszcze raz. Nigdy nie wiadomo. No, kapitanie, proszę spróbować.
Niech będzie. Zrobię ten wyjątek dla słabszej płci. Ale dla mnie jest to niedorzeczne.
Mamy nadzieję, że to wyostrzenie i ten proszek Younga Cola tutaj zadziała. Oj, coś, jakiś błąd, bo aż zniknął nam kapitan. Zakładam, że teraz patrzy, <laughs> tylko jakiś po prostu błąd graficzny. Oj. No niestety nam się gra, słuchajcie, zawiesiła. Ale wiecie co, to i tak naprawdę ten odcinek i tak już trwa dosyć długo. I faktycznie tutaj zakończymy sobie tutaj ten odcinek. No a już od tego momentu ewentualnie spróbuję jakoś, żeby przeskoczyć ten kawałek, albo spróbuję nagrać ten kawałek tutaj, co ten kapitan powie. Tak czy owak, ja za dzisiaj wam już bardzo serdecznie dziękuję. No w następnym odcinku już myślę, że ruszymy w kolejną drogę. Mam nadzieję, że przekonamy tego kapitana tutaj. No i pojedziemy, chciałem powiedzieć popłyniemy, pojedziemy do Hansa Voralberga. Jeżeli odcinek wam się podobał, mimo iż nam się tutaj popsuł na samym, naprawdę samym końcu, to serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Jakaś łapeczka w górę, jakiś komentarz pod filmem będzie mi naprawdę niezmiernie miło. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!